Ma być bardziej ekologicznie i ekonomicznie. Tczewskie Centrum Sportu i Rekreacji zakończyło właśnie drugi etap modernizacji instalacji uzdatniania wody na kompleksie basenów krytych. Zadanie kosztowało 100 tysięcy złotych i polegało na budowie zbiornika przelewowego z instalacją oraz zainstalowaniu aparatury pomiarowo kontrolującej parametry wody. Do tej pory to pan był odpowiedzialny za to, żeby woda w basenie była taka, jak musi być, tak?
Tak.
Na czym polega pana praca?
No ta praca polega na tym, żeby po prostu woda była taka, jaka jest w tej chwili, nie? Pobieramy w tej chwili wodę. To jest stara metoda. Starą metodą robimy sobie dla siebie, tak? A teraz to po prostu robią dla nas to komputery, tak? Mamy taką, o, pobieramy wodę. Tutaj mamy takie otulidynę, można powiedzieć. Sprawdzamy po kilka kropli. No i po prostu mieszamy z wodą i wychodzi nam zawartość chloru w wodzie, tak? To jest zawartość chloru, która jest dopuszczalna oczywiście, tak? Mamy w tej chwili 0,06, tak jak powinna być, tak?
Jak działają zamontowane urządzenia? I teraz.
Do tej pory woda z tak zwanych przelewów trafiała do kanalizacji. Na dobę dolewaliśmy od 40 do 50 metrów sześciennych do dużego basenu. Dzisiaj woda z przelewów trafia do zbiornika, następnie poprzez system filtrów i uzdatniania wody trafia z powrotem do basenu. Ma być taniej, tak? Zrobiliśmy tę inwestycję po to, żeby ograniczyć koszty funkcjonowania basenu. Dodatkowo jest zainstalowana aparatura pomiarowo-kontrolno-dozująca, czyli żeby spełnić rozporządzenie ministra zdrowia o częstotliwości wewnętrznych badań parametrów wody, to jest 104 godziny. Mamy taką zamontowaną <clears throat> aparaturę. Do tej pory badaliśmy to wszystko ręcznie. Dzisiaj automatycznie co 5 minut sprawdzane są parametry wody i automatycznie dozowana chemia. Przewidujemy, że stopa zwrotu z inwestycji będzie w ciągu 12 miesięcy. My wydaliśmy na to 100 tysięcy brutto.
W ubiegłym roku basen zainwestował w nową stację uzdatniania wody. Dzięki temu w tegoroczne wakacje będzie można korzystać równolegle z krytej i odkrytej pływalni. Basen zewnętrzny zacznie działać od 25 czerwca. W lipcu kryta pływalnia będzie czynna od 12 do 18.